Krzysztof Konecki. On czy ja? Ciągle słyszę ja, ja, ja. Aż się z tego robią jaja. No zbuczona skorupa ego bliska pęknięcia. Ja pokrzywdzone, nieofiarne. A co może z tego wyjść? Siarkowodór, zapach piekła, który nie tylko obezwładnia ciało, ale także zatruwa otoczenie i wciąga innych czeluści gotującego się kotła emocji i wszechwładnego ego. Ale ono nie jest przecież moje, tego jednak nie jestem pewien.